Cześć, tutaj Leszek. Przed nami wakacje. Wybaczcie, jeżeli za chwilę się spocę, bo jest dziewiąta rano i dwadzieścia osiem stopni. Dzisiaj będzie o tym, jak się przygotować do pierwszej, dalszej, zwłaszcza górskiej, szosowej trasy na rowerze. I przy okazji też trochę o różnych błędach, które no w sumie mi zdarzało się i nadal zdarza się czasami popełniać. Na przykład ostatnio nie pomyślałem o tym, żeby zajrzeć w moje hamulce tarczowe, gdzie okazało się, że niestety, ale klocki wołają o pomstę do nieba, a zakup klocków często graniczy z cudem. Jeden, dwa. W cenie złota. <laughs> Jeżeli jest tak, że coś w rowerze zaczyna wam skrzypieć albo piszczeć, to nie warto jest to odkładać na później, zwłaszcza właśnie przed jakąś taką dłuższą, przykładowo stukilometrową trasą albo przy okazji całodziennego jeżdżenia po górach, bo to się potem mści. Z tego względu też staram się w bazie wypadowej mieć troszeczkę więcej części ze sobą. W sumie zauważyłem, że mam ich coraz więcej. Nie tylko części, ale też narzędzi. Klucz dynamometryczny. Łańcuch, bo kiedyś mi się zdarzyło szukać w popłochu łańcucha na dziesięć minut przed wyjazdem. Klucz do kaset. O łyżkach, dętkach wam nie mówię, ale o tak nieoczywistych rzeczach jak bacik myślę, że warto wspomnieć. Oczywiście do tego dochodzi też taki specjalny zasobnik, który nie pamiętam ile kosztował, ale ze sto złotych mieści się w koszyku na bidon. A w środku w nim znajdują się chusteczki. Nie ze względu na moją alergię. Są naklejki. Jest kilka euro po to, że jak przekroczę granicę, to żebym miał za co ewentualnie kupić picie czy też jedzenie w awaryjnej sytuacji. Jest pompka C O dwa, jest rzecz jasna multitool, troszeczkę drobniaczków i żel energetyczny. Takie żele czasami ratują mi życie podczas dłuższej jazdy, kiedy w pewnym momencie może wam odciąć prąd, a do sklepu będzie daleko. Tak na marginesie zobaczcie, jak wyglądają tarcze po hamowaniu na dwudziestopięcioprocentowym zjeździe. O ja, nie powinno się tego dotykać rękoma. Hamulce i napęd to jest absolutna podstawa i po raz kolejny sobie udowadniam to, że jeżeli mam jakiekolwiek wątpliwości dotyczące stanu, to nie, nie można z tym czekać. Zwłaszcza, że teraz dostanie się do mechanika oznacza na przykład miesiąc czekania w niektórych punktach. Z tego względu korzystam z najgorszego mechanika. A propos upałów, jest dużo pytań odnośnie tego, yy, co piję i ile piję. Wszystko zależy od warunków, w których będę jeździć. Czasami wystarczy jeden podjazd, żeby opróżnić półlitrowy bidon. Podczas takiego intensywnego wysiłku fizycznego możemy stracić na przykład dwa litry wody, a razem z nią yy, elektrolity, sód, potas. Więc myślę, że jest warto kupić sobie cokolwiek, co yy, po prostu zawiera w sobie te mikroskładniki, a żeby nie paść trupem najzwyczajniej w świecie. To, co moim zdaniem jeszcze warto ze sobą zabrać, to jest mnóstwo pokory. Ja wiem, że dosyć często to podkreślam, ale mi jej też kiedyś brakowało i dopóki nie pojechałem na przykład na pierwszą taką wycieczkę stukilometrową po górach, to nie wiedziałem, z czym to się je.
A wracając do stanu technicznego, to chciałem wam powiedzieć, że to nie jest tylko i wyłącznie kwestia waszego bezpieczeństwa, choć to jest zawsze najistotniejsze, to jest również kwestia mm, tego, że możecie przez przypadek innym zepsuć wyprawę. O, nowe klocki metaliczne zainstalowane, ale ile mnie to potu kosztowało? To jest po prostu niesamowite, popatrzcie, jak ja wyglądam. Po dwudziestu minutach coś takiego mi się stało. I a propos przebierania, to też jest tak, że zawsze powinniśmy podczas takiej długiej jazdy zakładać najgorszy scenariusz. Nawet jeżeli sprawdzamy prognozy pogody, to często na przestrzeni trzydziestu minut może zmienić się totalnie wszystko. Dlatego warto jest zabrać do tylnej kieszonki coś takiego. Można kupić to właściwie w każdym sklepie rowerowym. Jest to kurtka przeciwdeszczowa i wiatroszczelna. Mam ze sobą na długich trasach także powerbank. Na najbardziej niespodziewane sytuacje, które w moim przypadku także miały miejsce. Mam tutaj na myśli rozładowanie się na przykład waszego telefonu w dosyć awaryjnej sytuacji. Naprawdę nie odkładałbym na później e, ładowanie chociażby tak podstawowych rzeczy jak przerzutek. Ja wiem, że e, spora część z was będzie przeciwna temu, żeby być wyposażonym w elektryczną grupę osprzętu. Je naprawdę trzeba rzadko ładować. Ale najczęściej wtedy, kiedy nie macie ze sobą takiej oto ładowarki. W moim rowerze tutaj jest taki port ładowania. To jest specjalny e, zasilacz od Shimano. Akumulator wbudowany jest tak naprawdę pod sztycą. On wystarcza na cztery tysiące kilometrów. To jest bardzo dużo. Ale musimy sobie zdawać z tego sprawę, że w górach zmieniamy biegi i przełożenia yy, niezwykle często. Dwustukilometrowa pętla wokół Tatr to było ponad dwa tysiące zmian przełożeń. Uwierzycie w to? Sporym rozczarowaniem może być też dla was licznik rowerowy. W zależności od modelu, to dużo osób pyta, to jest Garmin dziesięć trzydzieści, już trochę staruszek. On jest w stanie żyć na baterii przez piętnaście godzin jazdy, gdzieś mniej więcej, może dwadzieścia. Niemniej, posiadając powerbank, w razie czego, nawet w trakcie trwania aktywności, jesteśmy w stanie go jeszcze doładować. Powerbank nie jest po to, żeby naładować wszystko do pełna, tylko jest po to, żeby zyskać te dodatkowe, nie wiem, pięć do dziesięciu procent baterii. E, takie niewielkie zmieszczą się chociażby w takim zasobniku na nasz bidon, e, większe w kieszonce naszej kolarskiej. Moim zdaniem jeszcze przed dłuższą wyprawą warto jest użyć takiego klucza. To jest najprostszy i chyba najtańszy klucz dynamometryczny, dosyć precyzyjny i dosyć trwały. W naszym rowerze jest bardzo dużo śrub, które lubią się luzować pod wpływem wibracji, zwłaszcza jeżeli są to komponenty karbonowe. Dlatego ja raz na jakiś czas weryfikuję, czy oby te najbardziej, zwłaszcza strategiczne Elementy są prawidłowo dokręcone i zawsze udaje mi się znaleźć taką śrubę, która okazuje się, że miała luz i była w rzeczywistości niedokręcona z takim momentem, jak powinna. W swoim samochodzie yy, wożę też coś takiego. Jest to tak zwany przymiar do łańcucha, który sprawdza, jak bardzo, w dużym skrócie, został on zużyty. Jeżeli ten dziubek wpadłby pomiędzy ogniwa, to znaczy, że łańcuch kwalifikuje się już do wymiany. W moim przypadku jest to co cztery, co pięć tysięcy kilometrów, zwłaszcza jeżeli jeżdżę dużo po górach. Po co ten łańcuch trzeba wymieniać? Po to, żeby nie przeskakiwał w górach, na podjazdach. Jest to mega niebezpieczne, można się po prostu zabić. Po drugie, strasznie szybko wtedy zużywają się te zębatki wszystkie i wtedy leci cały napęd, narażacie się na, ogrom- na ogromne koszty. Już nie mówiąc o tym, że zużyty łańcuch o wiele głośniej pracuje. To jeszcze na co się zdecydowałem w tak zwanym międzyczasie, to w tamtym roku na zakup drugiego kompletu kół, który jest dedykowany wyłącznie do jazdy takiej długodystansowej, zwłaszcza po górach. Są one na nieco niższym stożku niż te moje typowo Yy, mazowieckie, tak to jej nazwijmy. Im niższy stożek, tym mniejsze ryzyko popełnienia błędu na skutek powiewu bocznego wiatru, na przykład na jakimś długim, krętym, stromym górskim zjeździe. Takie koła wydaje mi się, że są raz lżejsze, dwa praktyczniejsze, trzy bezpieczniejsze, cztery dużo łatwiejsze w obsłudze, bo tutaj znajduje się zwykła, najzwyklejsza dętka, którą mogę wymienić w dziesięć, trzydzieści minut. To, co dla niektórych może wydać się trochę obrzydliwe, ale nic co ludzkie. Um, warto jest natrzeć wnętrze waszych spodenek, waszą wkładkę czymś, co będzie chroniło was przed odparzeniami i przed podrażeniami skóry na skutek długotrwałej jazdy w ciepłych warunkach. To może być balsam do ciała, to mogą być też specjalne maści kolarskie, które są drogie, ale również skuteczne. A propos kremów, olejków, maści, yy, przy takim słońcu, które operuje tak jak teraz yy, w czerwcu czy też w lipcu, yy, warto jest pamiętać o filtrze U V, zwłaszcza jeżeli mamy jasną karnację, zwłaszcza jeżeli tej opalenizny jeszcze nie mamy zbyt wiele. Yy, Dzięki temu unikniemy naprawdę bardzo przykrych konsekwencji yy, najbliższej nocy, już nie mówiąc o bezpieczeństwie, po prostu o waszym zdrowiu. Na długich trasach, tak samo jak na zawodach, nie polecałbym eksperymentowania z nowymi odżywkami. Nie polecałbym także jeść zbyt obfitego, ciężkostrawnego śniadania, ani także zbyt ryzykownej kolacji. Nie warto eksperymentować ze zmianą pozycji tuż przed wyruszeniem na jakiś turnus, obóz czy dłuższą wycieczkę.
Jak byłem tak niesamowicie, niesamowicie początkujący, to zdarzało mi się na przykład eksperymentować z wypoziomowaniem siodełka albo kierownicy. Przez to potem okazywało się, że na przykład niesamowicie cierpią moje pachwiny albo drętwieją mi tak ręce, że nie jestem w stanie kontynuować jazdy. Ja to pół biedy. A co z resztą ekipy? Nawet jeżeli nie jest idealnie, ale wiesz, że dojedziesz, to tak to zostaw. W przypadku kolarstwa y, szosowego, nawet tego y, długodystansowego, wydaje mi się, że w większości przypadków nie ma konieczności zabierania ze sobą y, plecaka. Większość y, kieszonek i większość koszulek kolarskich jest zaprojektowana w taki sposób, żeby pomieścić wbrew pozorom naprawdę mnóstwo rzeczy. To, co moim zdaniem jest jeszcze bardzo ważne, to jest nasze pozytywne nastawienie. Jeżeli wybieramy się z grupą, to zazwyczaj nie jest tak, że ktoś będzie nas oceniać, że ktoś będzie patrzeć na nas wyłącznie w sposób krytyczny. Nie poddajmy się presji e, takiej własnej na to, żeby być najlepszym albo żeby nie być absolutnie najgorszym. Każdy z nas kiedyś zaczynał, a jedynie osoby głupie nie są w stanie tego zrozumieć, że wśród nas są także mniej początkujący, którymi należy się zaopiekować i którym należy ze, ze szczerego serca kibicować i w miarę możliwości pomagać. A to wszystko, o czym ja wam dzisiaj opowiadam, jest oparte na e, moich własnych doświadczeniach, zwłaszcza z górskich wypraw, zwłaszcza przed kolejnym Prawie.PRO Tourem, który będzie miał miejsce w Rytrze. Opis do tego wydarzenia zobaczycie, czterodniowego wydarzenia, zobaczycie w opisie tego filmu. Opis znajdziecie w opisie. Link do tego wydarzenia znajdziecie w opisie filmu. O, tak to miało zabrzmieć. Dla mnie sport, dla mnie kolarstwo, triathlon czy górskie wypady razem z wami w ramach Prawie.PRO Touru to jest nowy sposób na życie. To jest spełnienie moich marzeń. Jeśli chciałbyś wesprzeć ich rozwój, to zapraszam ciebie do sklepu Prawie.PRO albo do mojego Instagrama i obiecuję, że to będzie koniec żebrania. Do tego wszystkiego oferuję pomoc każdemu, kto o to poprosi w komentarzu, czy też w wiadomości na Facebooku, bądź też Instagramie. Każdego z Was zapraszam także do dzielenia się swoimi wpadkami, swoimi przemyśleniami oraz doświadczeniami, co najdziwniejszego wozicie ze sobą na skutek traumatycznych przeżyć z przeszłości. Choć to wszystko może na początek wydawać się dosyć trudne i skomplikowane, to absolutnie takie nie jest. Całodniowa jazda na rowerze, całodniowe zwiedzanie niezwykle pięknych okolic, zwłaszcza południowej i północnej Polski, to jest najwspanialsza rzecz, jaką można robić w weekend albo jaką można robić każdego dnia po pracy, czego również i wam życzę. Nie bójcie się, próbujcie, łapcie doświadczenia, a dzięki temu będziecie zupełnie innymi ludźmi. Tak jak ja.